Siemano, siemano. Zobaczcie, jaką mamy dzisiaj scenerię. Pada sobie śnieg. A ja co? Zobaczcie. Mam wreszcie butlę do migomatu. Mogę używać migomata. Duża butla. Wczoraj od Przemka kupiłem. No i co? I tutaj już sobie spawam. Zobaczcie. Wstawiłem tutaj profil osiemdziesiąt na osiemdziesiąt cztery ściankę. Tutaj wstawiłem trójkąty, tu i tu. Także to już nie będzie na pewno łamać. <clears throat> To nie będzie łamać. No, tutaj sobie zaspawałem migomatem, próbowałem. A dzisiaj próbowałem, oczywiście. No i maska mi się spierdzieliła. Muszę jechać maskę kupić. No bo nie, nie ściemnia. No ta maska, powiem wam, trochę już lat ma, bo ona... Eee, ona ma już, czekaj, z dziewięć lat? dziewięć lat na pewno ma. No nie, osiem. osiem to na sto procent ma lat ta maska. No. Gaz sobie zakręciłem i zaraz będę jechał po maskę. No bo nic bez maski nie pospawam, no niestety. A tutaj zobaczcie, no czeka na swoją kolej. <clears throat> Bo nie mogę nawet wjechać ramą górną, żeby to zakręcić, bo stoi krokodyl. Nie chce mi się jego odsuwać w żadną stronę. To nie śpieszy się z niczym, no. Sceneria piękna dzisiaj. Proszę, zobaczcie. O. Takie pytanie do was. Może ktoś ma płytę warstwową używaną z demontażu na sprzedaż, bo bym sobie tutaj z płyty zrobił sufit i ścianę tutaj, żeby tu już nie wiało. I bym sobie grzał tą yy, dmuchawą, a tak jest zimno jak czort. Z samego rana, no ciężko coś robić, jak tak zimno jest, trzeba się rozruszać, no ale no niestety trzeba, no trzeba znowu coś, no trzeba znowu jechać po maskę, no bo to bez maski nie pospawam, no kurde mać. Aj, bo jeszcze gaz. Ten mi działa, zegar w reduktorze, zobaczcie. Ten coś mi nie chce działać. Nie wiem. Dmuchałem w niego, wykręciłem sprężarką, też nie działa. Pewnie reduktor się spierdzielił o ten yy, zegar. Tu jeszcze jest troszkę gazu, także mi to starczy. <clears throat> I wszystko chodzi, no. Nie wiem, czy ktoś kiedyś pokazywałem. O, tu jest szpula na ten, na <coughs> Na drut. Drut jest zero osiem. Tu idzie. Tutaj zobaczcie, się włącza. Fajna spawarka, też już kupę lat mam tą spawarkę. M I G dwieście dziesięć Synergia z Magnuma. Tutaj oczywiście można spawać elektrodówką i e, tym. No, elektrodówką i migomatem. Tutaj sobie ustawiamy grubość druta. Tutaj sobie można zrobić test gazu i test druta, czy idzie. Tutaj ustawiamy migomat, czy T I G, czy M M A, to jest elektroda. Tutaj ustawiamy, e, właśnie tu nie wiem, co ustawiamy. Tu je, że jest tak, że jak włączę na cztery T, to drut automatycznie idzie bez klikania tam na tym, na... Yy, patrzcie. Bo teraz idzie tak drut. Widzicie? Klikam i idzie drut. A przełączę na to, to patrzcie. A nie. Czekaj, jak to było? Nie wiem, jakoś to było. Nie wiem właśnie, co to jest. Tak, to wam... A tu ustawiamy gaz, czy C O dwa, czy argon, czy jakiś flux. Nie wiem, co to jest flux. R, C, to argon z C O dwa? Nie wiem, to mieszanka pewnie argon z C O dwa i C O dwa. No dopiero wczoraj zacząłem ten. I tu jest hot start, gorący start pewnie się ustawia. A tu ustawiamy właśnie, e, tu ustawiamy prędkość druta raz, no, no tu się ustawia prędkość druta razem z tym, z amperami. Właśnie nie wiem, kurde, muszę tu sobie poustawiać, bo dopiero mówię, no wczoraj pierwszy raz zacząłem migomatem spawać tą spawarką i muszę sobie tutaj popatrzeć ustawienia, ale na razie tak jak tutaj spawałem, to szło dobrze. Także tutaj nie trzeba nic bardzo kręcić. No. No i mamy to pospawane, już pomalowane, elegancko, tak jak mówiłem. <laughs> Gazu starczyło na styk, żeby... Czekajcie, rękawice. Gazu starczyło na styk, żeby pospawać. Nie ma. <laughs> No, a musiałem sobie maskę kupić, bo tamta mi się zepsuła. Nie, nie będę pokazywał, bo może te <laughs> prawa autorskie. Teraz to można spawać. No. Luksus jest.